Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, a chcąc wystawić Go na próbę, domagali się od Niego znaku. On zaś westchnął w głębi duszy i rzekł: Czemu to plemię domaga się znaku? Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. A zostawiwszy ich, wsiadł z powrotem do łodzi i odpłynął na drugą stronę. Oto słowo Pańskie.
Dziś opowiemy sobie o pierwszym czytaniu, które dosyć rzadko słyszymy, takie mam wrażenie w liturgii. Jest niesamowite. Historia Kaina i Abla. Niesamowita. I też, tak jak wyczytałem, bardzo trudna w egzegezie. To znaczy jest tam tyle niejasności, tyle nie wiemy, że ciężko powiedzieć cokolwiek. Ta historia Kaina i Abla, ona myślę, że może nam powiedzieć o takich trzech stopniach naszego wchodzenia w grzech. Ale też mówi o Bogu, który z nas nie rezygnuje, który o nas walczy. Pierwsza rzecz, pierwszy stopień naszego wejścia w zło. Wiecie, jak czytamy ten tekst, to bardzo ciężko jest stwierdzić jednoznacznie, dlaczego ta ofiara Kaina jest zła, a Abla jest dobra. Tak de facto to nie wiadomo. Nie jest to jednoznaczne. Komentarze mówią, że jest tam powiedziane, że jeżeli chodzi o ofiarę Abla, no to tekst mówi, że ona była z pierwocin i z najtłustszego bydła. I komentarze są takie, że to sugeruje, że ona zwyczajnie była lepsza. Nie? Że to była lepsza ofiara. Kain i tak ją składał. I tak składał ofiarę, natomiast nie było to najlepsze, co posiadał. Abel składał z najlepszych. I teraz słyszymy, że jak ofiara Kaina zostaje odrzucona przez Pana Boga, to smuciło to Kaina bardzo i chodził z ponurą twarzą. Smuciło go to i chodził z ponurą twarzą. A jakbyśmy zerknęli sobie do tekstu oryginalnego, to by się okazało, że Kain chodził z twarzą płonącą gniewem i opuszczoną. Twarz płonąca gniewem i opuszczona. A gdybyśmy zerknęli jeszcze głębiej, to by się okazało, że ta twarz płonąca gniewem Tak naprawdę chodzi o to, że była czerwona. Że to była czerwona twarz z gniewu. Tak czasami jest, nie? Że jak człowiek jest tak zdenerwowany, jest aż czerwony na polikach, aż mu wszystko płonie wewnątrz. No, taki był Kain. Natomiast to, że twarz była pochylona, to wcale nie chodzi o to, że on był skulony, tylko chodzi o to, żeby podkreślić, że odwrócił swoje oblicze od Boga. Tak stał twarzą w twarz z Bogiem, a on odwrócił się od Boga. Więc był pełen gniewu, takiego płonącego i odwrócił się od Boga. Jest wkurzony na to, że Bóg nie był życzliwy jego słabej ofierze. I wkurzony na to, że Bóg nie był życzliwy jego słabej ofierze, bo dał Bogu, ale dał byle co. I jest wkurzony, że Bóg się na to nie zgodził. Zobaczcie, mało tego, on potem jeszcze wkurzył się i zapłonął nienawiścią do Abla, który był Bogu wierny. Zamiast się nawrócić, chce zniszczyć tego, który jest blisko Pana Boga. I zobaczcie, nie wiem, czy tak masz, czy tak macie, ale ile razy masz takie poczucie, że spełniasz wszystko, co trzeba? No po prostu wszystko. Nie? Modlisz się rano, wieczorem, w niedzielę do kościoła, sakramenty, spowiedź regularna, na wspólnotę chodzisz, tylko ciągle siedzisz w strapieniu. Nie wiedzieć czemu ciągle jesteś w strapieniu. Niby wszystko jest okej, a ciągle jesteś w strapieniu. Czasami jest tak, że gdzieś tam podskórnie właśnie jesteśmy jak ten Kain, to znaczy niby dajemy Panu Bogu ofiarę, ale dajemy Mu byle co. Dajemy Mu byle co. I wcale nie chodzi o to, żebyśmy teraz na uwielbieniu podnosili ręce wyżej. Wcale nie o to chodzi. Bo Boża miłość i Boża łaska nie ma cennika. To nie jest tak, że jak podniesiesz ręce wyżej o 3 centymetry, to Pan Bóg będzie ci bardziej łaskawy, a jak opuścisz, to wtedy nie. Albo że jak się będziesz modlić przez godzinę, to wtedy Pan Bóg będzie ci życzliwy, a jak tylko 24 minuty, to już wtedy nie. To nie o to chodzi. Więc o co chodzi? Jest małżeństwo i żona zaczyna wymyślać mężowi, wypominać mu, że mu nie zależy, że mu nie zależy na tym związku, że mu nie zależy na małżeństwie. I mąż rozkłada ręce i mówi, no ale jak to? Płacę rachunki? Płacę. Kupiłem ci kwiaty? Kupiłem. No to o co ci chodzi? Przecież robię wszystko.
No i może tak jest, że temu związkowi dałeś kwiaty. Może tak jest, że opłaciłeś rachunki, że dałeś pieniądze, ale serca to nie dałeś. Serca to nie dałeś. I tak samo może być z nami, że niby się modlimy, niby spełniamy wszystko to, co trzeba, ale jeżeli chodzi o serce, <laughs> to ono jest bardzo daleko. Bardzo daleko. I co na to Pan Bóg? Pamiętajcie, co mówi do Kaina? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeżeli zaś nie będziesz dobrze postępował, grzech leży u wrót i czyha na ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Nie, Bóg go alarmuje, chce nim wstrząsnąć. Chłopie, ogarnij się. Ogarnij się, bo idziesz w złą stronę. Zwyczajnie idziesz w złą stronę. Człowiek wpada w strapienie i to strapienie jest dla nas alarmem, że idziemy w złą stronę. Jest dla nas alarmem, że idziemy w złą stronę, że trzeba się nawrócić. Więc pierwszy krok w stronę zła to jest to, że moja wiara staje się byle jaka. To znaczy nie daję mojego serca Panu Bogu. Drugi stopień zła. Kain wzywa brata, idą na pole i on go idzie zamordować. Zamiast się nawrócić, zamiast posłuchać Bożego wezwania, to on chce zniszczyć tego, który działa sprawiedliwie. Nie? Ktoś ci mówi, że robisz źle. Ktoś ci mówi, że coś jest nie tak w twoim życiu, że powinno to jakoś inaczej wyglądać. I bardzo prosto jest w takiej sytuacji swoje serce gdzieś tam schować. Nie? Przekonany, że on chce mnie zniszczyć. Nie? Że on jest nikczemny. Że kim on w ogóle jest, że mnie chce upominać? Kim on jest? A pewnie jeszcze chce zagrabić moje pole. Chce mnie pewnie jeszcze ograbić. Nie? Żyjesz w strapieniu i bardzo łatwo jest wtedy, będąc w strapieniu, zacząć nienawidzić tych, którzy są w pocieszeniu. No bo kimże oni są? Przecież oni też są grzesznikami. Przecież widziałem, jak zrobili to czy tamto. I zaczynam nienawidzić. I zaczynam nienawidzić. Nie? Kiedy wpadamy w zło, kiedy już wpadamy w zło, to wiecie, co robi Bóg? Wiecie, co robi Bóg? To jest to niesamowite pytanie, które kieruje do Kaina. Gdzie jest twój brat? Gdzie jest twój brat?
I to nie jest tak, że Bóg, nie wiem, był w kuchni i nie widział, jak się zamordowali i że On nie wie, co się wydarzyło. Tylko On pyta Kaina po to, żeby ten uznał swój grzech i się nawrócił. Dlatego go pyta. A Kain odrzuca, czy jestem stróżem brata mego? Czyli innymi słowy, daj mi spokój. Boże, daj mi spokój. Grzech próbuje nas odseparować od Pana Boga. Ale nawet jeżeli go popełniłeś, to Bóg i tak o ciebie walczy. I tak ciebie wzywa do nawrócenia. Bo pomimo twojego zła, pomimo twojego grzechu, to życie ciągle jest możliwe. Mimo tego, że popełniłeś grzech, który jest paskudny, to Bóg i tak chce ciebie uratować. Czyli pierwszy krok to jest taki, że moja wiara staje się byle jaka. Drugi krok to jest taki, że już wchodzę w grzech. A trzeci? A trzeci to jest to, kiedy Bóg mówi do Kaina, gdy rolę tę będziesz uprawiał, to nie da ci ona więcej plonu. Tułaczem i zbiegiem będziesz na ziemi. Kain rzekł do Pana, zbyt wielka jest moja kara, abym mógł ją unieść. Zbyt wielka jest ta kara, żebym mógł ją unieść. Kain słyszy, jaka jest konsekwencja jego grzechu. Ale kiedy mówi, zbyt wielka jest ta kara, to nie wiem, czy wy to słyszycie, ale tam nie ma nawrócenia. Tam nie ma nawrócenia. Nie? Tam jest raczej utyskiwanie na swój los, że to jest zbyt wielkie. Nie? On nie rozpacza nad losem biednego brata, ale nad sobą. Nad sobą. Nie każdy, kto mnie spotka, będzie mógł mnie zabić. W tym nie ma chęci, nie ma nawet cienia chęci zmiany. Nie ma nawet chęci. Jest zamknięcie w sobie, mało tego, utożsamienie się ze swoim grzechem. Utożsamiam się ze swoim grzechem. Może nawet jestem z niego dumny, że ten grzech popełniłem. Myślę, że coś, co może nas bardzo często uratować, to jest taka świadomość, że ja moim grzechem nie jestem. Ja nie jestem moim grzechem. Grzech się mi przydarza, to tak, ale ja nie jestem moim grzechem. Grzech nie jest mną. Innymi słowy, nawet mimo, że mój grzech powoduje spustoszenie we mnie i w świecie, to ja nie jestem moim grzechem. Ja nie jestem moim grzechem.
I nawet jeżeli Bogu powtarzasz, żeby dał ci spokój, już wielokrotnie, no to wiesz co, twoja siła przekonywania jest zwyczajnie za słaba. Nie dasz rady Pana Boga przekonać, żeby z ciebie zrezygnował. To nie jest tak, że jesteś w stanie Go przekonać, żeby cię opuścił. I dlatego Bóg daje Kainowi znamię, żeby go nikt nie zabił. Co więc się dzieje? Bóg się Kainem opiekuje. Nie wzgardził nim, nawet pomimo grzechu, nawet pomimo zamknięcia jego serca, nawet mimo utożsamienia się z grzechem. Bóg się na Kaina nie zamknął. Mało tego, zaczął go ochraniać i przeklnął wszystkich, którzy by chcieli go zabić. Kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, to im sporządził ubrania, żeby przykryć ich wstyd. I mimo że kazał im opuścić Eden, to mówi, że przyjdzie taki czas, przyjdzie taki czas, gdzie ich potomkowie, gdzie potomek Ewy zmiażdży głowę węża. Dajesz Bogu byle co. Zaczynasz się od Niego oddalać. To cię prowadzi do grzechu. Może nawet do utożsamienia się ze swoim złem. Ale Bóg z ciebie nie rezygnuje i nigdy tego nie zrobi. Bo On się grzesznikiem zajmuje, walczy o ciebie. Bo chociażby twoje zło wołało o pomstę do nieba, to Jego miłosierdzie jest większe niż twój grzech.